Mamy dosyć intensywny moment, bo dokładnie wysypują się u nas premiery. Mamy premierę kolejnej sztuki w naszym teatrze Jonathana Tannehilla, kanadyjskiego świetnego dramatopisarza. Tym razem jest to rzecz poświęcona wielkiemu obrazowi, czyli, czyli obrazowi Narodziny Wenus, który razem wspólnie malują kochankowie, czyli Sandro Botticelli i Leonardo da Vinci. trzeciego lutego premiera Kobiety i życie w reżyserii Gosi Dębskiej. Jesteśmy po premierze, zupełnie niedawnej już oficjalnej premierze Act of Killing w reżyserii Jana Klaty na, w scenie M O S. No cóż, no to jest jakby konsekwencja naszego programu, czyli tegorocznego tytułu naszego sezonu, czyli Na krawędzi. Nadal podtrzymujemy, że wszystkie te problemy, które poruszamy, to są problemy krańcowe. Jesteśmy też po premierze jeden dziewięć osiem dziewięć wspólnie w koprodukcji z Teatrem Szekspirowskim w Gdańsku, czyli pozytywny mit Solidarności.